Witam wszystkich serdecznie i zapraszam na gameplay z gry Warface. W pierwszym odcinku pokażę Wam misję szkoleniową. Na samym wstępie chciałem przeprosić za słabą jakość filmu, ale niestety podczas nagrywania materiału gra strasznie się przycina. Prawdopodobnie jest to wina silnika gry, która bazuje na przeglądarce internetowej.
Welcome to your first training camp.
Każdą misję kooperacyjną zaczynamy od lądowania śmigłowcem na sam środek pola walki i tak także jest w misji treningowej.
Here you will learn the basic combat skills needed to fight against the Blackwing infestation. Movement is your most important ability.
Podczas lądowania mamy chwilę na ostrzał wrogich jednostek, zanim nasz transportowy śmigłowiec nie osiądzie na ziemi.
A static target is a dead target. Remember that in combat.
Ok. Rozejrzałem się przez okno naszego statku powietrznego i nie dostrzegłem jak na razie żadnego zagrożenia.
Move out of the helicopter.
Kobiecy głos rozkazał mi wyjść z helikoptera. Nie ma jak to dowódca kobieta.
Sprint drastically increases your movement speed for a period of time.
Pośpiesznie udaję się do pierwszego checkpointa.
Sprint to the checkpoint.
Kobieta dowódca tłumaczy mi podstawowe mechaniki gry.
Balconies are scattered with obstacles, and you can jump over. There are some walls that you can scale. Scale the wall to continue.
I dowiedziałem się, że mój żołnierz może wdrapywać się na przeróżne obiekty.
Crouching is a slow way to move, but allows you to go under low obstacles.
Nie ukrywam, że to dość przydatna umiejętność.
Crouching also makes your movement quieter. Crouch beneath the obstacle to continue.
Przechodzimy dalej i napotykamy się na kolejną przeszkodę, którą pokonuję kucając i przechodząc pod nią. To akurat jest standardowa funkcja w tego typu grach.
Obstacles such as railings are too tall to jump, but you can still vault over them. Vault over the balcony railings.
I kolejna przeszkoda, tym razem przeskakuję ją.
Every soldier has a weapon. This is your main source of offense. Try and hit the target.
Teraz czas na mały pokaz ognia i strzelanie do tarcz przedstawiających wrogich żołnierzy.
Always be mindful of your ammo. Now reload your weapon. Proceed to the checkpoint indicator.
Kolejny checkpoint i zadanie.
Aiming increases your accuracy, which will make your shots more effective. If you don't aim, don't be surprised if you miss your target. Try and hit the targets while aiming. Most weapons can be customized with attachments.
Dostałem jakąś nagrodę za strzał prosto w głowę.
Attachments change the functionality of your weapon and thereby your possibilities in combat.
Teraz dowiaduję się, że broń ma dodatkowe opcje, które mogę wybrać wciskając C.
Attach a scope to your rifle.
Zakładam lunetę na karabin i dostaję kolejne zadanie w misji treningowej.
Scopes offer greater aiming precision at longer ranges. Hit the targets aiming through your scope.
Tym razem zapoznaję się z trybem snajperskim.
Hit the targets aiming. Soldiers have grenades. A single grenade can hit several enemies at once.
Teraz moim celem jest rozwalenie tych kolesi granatem.
Throw a grenade and hit multiple targets.
Strzał z podstawowej broni nic się nie zda, ponieważ mamy tutaj wrogą jednostkę, która chroni się pancerną tarczą.
Proceed to the checkpoint indicator.
Teraz dowiadujemy się, iż jedna z profesji żołnierza jest jednostką wspomagającą i ma za zadanie dostarczanie amunicji swoim kompanom w drużynie.
Rifleman is the only class that can replenish ammo during combat, both for himself and his teammates. Replenish your teammates' ammo to continue.
W sumie mamy w grze cztery jednostki: strzelec, medyk, snajper i inżynier.
Replenish your ammo. With the help of your teammates, you can scale very high walls. Perform a double climb.
Kolejna bardzo ciekawa rzecz w kooperacji, która została wykorzystana w grze, to pomoc drugiego żołnierza w wdrapaniu się na wyższe budynki czy platformy, na które w pojedynkę nie mamy szans się dostać i wdrapać.
You can also assist your teammates with double climb. Help your teammates get over the wall. There are four combat classes. Rifleman and Sniper are available now, and Engineer and Medic become available when you acquire more experience. Each class has unique equipment and skills. Switch to the sniper. Switch your class to Sniper. At long range, the sniper rifle is the deadliest weapon.
Kolejne zadanie dla snajpera.
It has high damage and high precision with the extended scope zoom factor. Hit all the targets with your sniper rifle.
Czyli musimy zdjąć kilka wrogich jednostek.
Hit all the targets with your sniper rifle. Hit all the target weapons dropped by slain enemies or placed in the battlefield can be picked up by any class. Pick up a weapon. Pick up a weapon.
Kolejne zadanie polega na wymianie broni na coś cięższego i rozwalenie za pomocą niej pojazdu mechanicznego.
Pick up a weapon. In some missions you can use a rocket launcher.
Podnoszę broń i po chwili mamy dość spektakularny wybuch, który pokazuje nam, że silnik gry ma w sobie dość dużą moc.
The rocket launcher is the only way to take down vehicles. Hit a target with your rocket launcher. Great job, soldier. I think you're ready for a real fight.
I to było już ostatnie zadanie w trybie treningu. Dziękuję za obejrzenie materiału, żegnam i pozdrawiam.